Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest pan Grzegorz Kostrzewa-Zorbas, znany społecznik, dzisiaj też bardzo mocno związany z naszym regionem, współpracuje z panem prezydentem. Co pan robił u pana prezydenta?
Jestem członkiem Komisji Strategicznego Przeglądu Bezpieczeństwa Narodowego. To jest komisja apartyjna, do której należą eksperci bezpartyjni jak ja oraz przedstawiciele partii politycznych, a celem jest gromadzenie opinii i pomysłów z jak największej liczby środowisk profesjonalnych i politycznych w Polsce dla stworzenia jak najlepszej strategii bezpieczeństwa narodowego.
I jak to wygląda dzisiaj? Jesteśmy bezpieczni?
Jesteśmy w miarę bezpieczni, mamy stosunkowo wysoki poziom bezpieczeństwa narodowego, rozumianego tak najbardziej tradycyjnie i wąsko jako bezpieczeństwo przed wojną, przed atakiem zbrojnym na nasze terytorium. Ale istnieje wiele innych zagrożeń i komisja podchodzi nowocześnie, to znaczy bardzo szeroko do sprawy. Przy czym działalność komisji się praktycznie zakończyła publikacją Białej Księgi Bezpieczeństwa Narodowego niedawno oraz dziełem tajnym, które poszło do użytku najwyższych urzędów państwowych oraz sił zbrojnych polskich. A teraz można się spodziewać nowego etapu za jakiś czas powołania nowej komisji, bo taki przegląd bezpieczeństwa narodowego musi być okresowy, musi być powtarzany cyklicznie. Jest to i wymóg prawny, i wymóg merytoryczny. To jest po prostu potrzebne krajowi.
Jest pan zwolennikiem Unii Europejskiej?
Tak, jestem zwolennikiem członkostwa Polski w Unii Europejskiej, jestem zwolennikiem istnienia i rozszerzania Unii Europejskiej, w tym o kraje Europy Środkowo-Wschodniej, gdy będą do tego przygotowane, w szczególności Ukraina i Białoruś po demokratyzacji w przypadku Białorusi Po reformach gospodarczych w przypadku i Białorusi, i Ukrainy byłyby cennymi członkami. Ale to bardzo ważne, jestem zwolennikiem również głębokich reform Unii Europejskiej. Unia w obecnym kształcie ma bardzo wiele wad i zagrożoną przyszłość.
A w takim razie Bułgaria i Rumunia, co pan o tych dwóch krajach myśli? One już są w Unii Europejskiej.
Tak, najnowsi członkowie przygotowani średnio, nie w pełni, ale jak dotąd po już około sześciu latach ich członkostwa żadnego nieszczęścia wielkiego nie ma.
A czy to nie osłabia siły Unii Europejskiej, jeżeli takie państwa są przyjmowane do Unii?
Gdyby ich było zbyt wiele, to tak, Unia ponosiłaby jeszcze jeden wielki ciężar, to byłaby jeszcze jedna wielka wada Unii. Dziś kraje tak stosunkowo ubogie, na tak stosunkowo niskim poziomie rozwoju gospodarczego są nieliczne i małe w stosunku do całego potencjału Unii. Więc to jeszcze nie jest wielki problem, to w ogóle nie jest jeden z głównych problemów i nie to wymaga zmian.
A co wymaga zmian w takim razie w Unii?
Wymaga zmian jej nadmierna ingerencja w różne sprawy gospodarcze i inne i przerost biurokracji, rozumiane i jako urzędy, i urzędnicy, i jako przepisy, procedury. Tego wszystkiego jest co najmniej dwa razy za dużo.
Czy Bruksela jest tego świadoma?
Na, na początek reform bym między innymi zmniejszył liczbę pracowników instytucji unijnych o połowę, a potem bym sprawdził, czy się nie da jeszcze zmniejszyć bardziej. Unia niepotrzebnie reguluje bardzo szczegółowo i bardzo sztywno wiele dziedzin gospodarki i wiele dziedzin życia poza gospodarką, często wychodząc, jeżeli nie poza literę, to poza ducha traktatów, które ją stworzyły. I z całą pewnością rozwój Unii w stronę państwa federalnego, czego nie ukrywają liczni liderzy Unii, w Polsce jest to niedoceniane. Często bardzo daleko e, idących wypowiedzi z Brukseli, czy Strasburga, czy Berlina w Polsce nawet media nie powtarzają i nikt o nich nie wie, może poza garstką ekspertów. Więc ten federalizm unijny nie ma żadnej podstawy w opinii publicznej, w woli obywateli, wyborców, społeczeństw, narodów państw członkowskich. Nie istnieje coś takiego jak tożsamość europejska. Każdy obywatel Unii Europejskiej jest jednocześnie obywatelem i identyfikuje się przede wszystkim ze swoim państwem i z narodem, który to państwo stworzył.
Obywatele Unii Europejskiej są Polakami, Szwedami, Czechami, Hiszpanami. Nie są Europejczykami w sensie politycznym czy w, w sensie narodowym, w sensie etnicznym. I to różni zasadniczo Unię Europejską od Stanów Zjednoczonych Ameryki, gdzie każdy obywatel jest przede wszystkim Amerykaninem. A dopiero w dalszej kolejności jest na przykład Nowojorczykiem czy Kalifornijczykiem.
A jak pan,
I tam może istnieć bardzo silna władza federalna, bo taka jest wola i takie jest upoważnienie obywateli Amerykanów. Nie ma nic podobnego w Europie.
a jak pan skomentuje słowa pani poseł e, Krystyny Pawłowicz, że modli się o to, żeby Unia Europejska upadła? Jak pan skomentuje słowa, że pani Pawłowicz uważa, że flaga Unii Europejskiej to szmata?
Nie zgadzam się, zresztą podobnie jak na przykład partia polityczna, do której pani poseł należy, czyli Prawo i Sprawiedliwość. Ja nie należę do żadnej partii, ale popieram to, że w stanowisku wszystkich dużych partii politycznych w Polsce pozostaje przynależność Polski do Unii Europejskiej. Natomiast uważam, że w programach tych partii powinno być dużo więcej miejsca na reformy Unii Europejskiej, że bardzo konkretny program reform powinien być wypracowany najlepiej wspólnie, na zasadzie ponadpartyjnego interesu, narodowego interesu Polski. Gdyby Unia Europejska przestała istnieć, tak jak się pani poseł o to modli, wróciłby porządek, który ostatni raz w Europie miał miejsce w latach tysiąc dziewięćset trzydziestych, a wcześniej przez długie stulecia, stulecia konfliktów, wojen, niszczących samą Europę, niszczących jej poszczególne państwa i narody, w tym szczególnie często i dotkliwie Polskę. A te wojny rozlewały się na cały świat. Wszystkie wojny światowe miały początek w Europie, za co świat Europy nie kochał, a dziś przy obecnym układzie sił, gdy Europa nie jest już największą potęgą, to by się dla Europy mogło skończyć wręcz kolonizacją przez zewnętrzne potęgi.
Z tego, co słyszę, z tego, co pan powiedział na początku, jest pan zwolennikiem Unii Europejskiej, ale nie jest pan zwolennikiem wprowadzenia euro w Polsce.
Tak, i pisałem o tym niedawno w tygodniku Sieci, obszernie, w artykule pod tytułem Złoty krzepi, euro szkodzi. Wspólna waluta została wprowadzona nieco ponad dziesięć lat temu. To już długi eksperyment, już dostatecznie długi, żeby pozbyć się wszelkich wątpliwości co do jego rezultatu. Nie udał się ten eksperyment.
Otóż wspólna waluta została wprowadzona wbrew całemu doświadczeniu gospodarki światowej, przeanalizowanemu z wyciągnięciem wniosków, które się nazywają teoria optymalnych obszarów walutowych, a główny autor tej teorii dostał Nagrodę Nobla ekonomiczną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli mniej więcej wtedy, gdy euro krok po kroku wprowadzano. Niestety politycy unijni nie uznają żadnych autorytetów, na przykład noblistów. Zrobili swoje, częściowo z niewiedzy. Większość polityków ma nikłą wiedzę ekonomiczną, bardzo powierzchowną często, a częściowo z pełną świadomością, czym to grozi gospodarczo, ale uważali, że warto zapłacić każdą cenę gospodarczą za zacieśnianie politycznej integracji w Unii, za budowanie federalnego państwa, zwanego superpaństwem często, zabudowanie Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Panie doktorze, dobrze.
I dziś euro szkodzi całej Unii Europejskiej, spowalnia jej wzrost gospodarczy i rozwój i dzieli Unię. Zamiast integrować, dzieli na trzy grupy krajów, których drogi się coraz bardziej rozchodzą.
To jak skomentować to, że nasi y, rządzący nami tak, tak mocno dążą do tego, żeby to, to euro w Polsce jednak wprowadzić?
Robią wielki błąd. Częściowo z nierozumienia gospodarki, częściowo dlatego, że za wszelką cenę chcą dołączyć do tak zwanego twardego jądra czy trzonu decyzyjnego, ale skutki dla polskiej gospodarki, więc dla pozycji Polski w ogóle, bo kto jest słaby gospodarczo, ten się nie liczy w innych dziedzinach, skutki dla Polaków, dla każdego z osobna, każdej rodziny, każdej miejscowości byłyby bardzo złe. Byłoby to pozbawienie Polski szans szybkiego rozwoju gospodarczego, szans dołączenia do zachodniej Europy i do y, czołówki świata. Byłoby to zamknięcie Polski na y, obecnym poziomie rozwoju w optymistycznym scenariuszu. To byłby optymistyczny scenariusz, a w bardziej realistycznym strącenie w przepaść, w jaką zostały przez wspólną walutę strącone Hiszpania, Portugalia, Grecja, kraje dużo bogatsze od Polski.
Słowacja.
Słowacja jest od niedawna w strefie euro, jeszcze nie odczuwa w pełni tego rezultatów, ale nawet Włochy, które są wielokrotnie bogatsze od Polski. To jest jeden z najbardziej rozwiniętych gospodarczo i w ogóle cywilizacyjnie jeden z najbogatszych krajów całego świata.
No tak jak pan napisał,
Jednak nieprzygotowany do wspólnej waluty z jeszcze mocniejszymi, jak Niemcy czy Skandynawowie, czy Francuzi, i dlatego dziś cierpiący na euro. Włochy spadają w dół hierarchii świata przez euro.
może Unia potrzebuje tych polskich pieniędzy.
A Unia potrzebuje polskich zasobów. Pieniędzy też oczywiście, ale pieniędzy w Polsce dużo nie ma, niestety. Polska pozostaje wciąż jednym z najniżej rozwiniętych państw unijnych. Zależy jak mierzyć, ale na ogół wygrywamy tylko z dwoma, trzema krajami. Bułgarią, Rumunią wspomnianymi, czasem z Łotwą. I to z, z reguły koniec, co oznacza, że ponad dwadzieścia innych państw jest ponad nami, mierząc stopniem rozwoju, mierząc bogactwem, mierząc dobrobytem, mierząc materialnym poziomem życia po prostu Polaków.
Czyli będziemy jeszcze biedniejsi w momencie wprowadzenia euro.
Bylibyśmy, bylibyśmy jeszcze biedniejsi, podzielilibyśmy los Grecji, Hiszpanii i Portugalii, gdzie między innymi bezrobocie ogólne wynosi po około dwadzieścia siedem do dwudziestu ośmiu procent, bezrobocie wśród młodych do dwudziestego czwartego roku życia wynosi sześćdziesiąt procent albo prawie sześćdziesiąt procent, albo nawet ponad sześćdziesiąt procent, jak ostatnio w, w Grecji. I jest recesja, spadek produktu krajowego brutto, kolejny rok z rzędu. Grecja, odkąd światowy kryzys gospodarczy wybuchł w roku dwa tysiące ósmym, miała wyłącznie lata recesyjne. Już tych lat jest siedem z rzędu spadków czasem kilkuprocentowych w ciągu jednego roku. I dziś to nie jest wina światowego kryzysu gospodarczego, bo już go nie ma. On się dawno na świecie skończył. On się skończył w roku dwa tysiące dziesiątym. Świat się szybko rozwija, a Unia jako całość jest w recesji, a nawet najlepsze, najsilniejsze kraje, najlepsze w sensie najlepszych warunków do wprowadzenia wspólnej waluty, jak Niemcy i Francja, są w gospodarczym zastoju. Jedyna grupa krajów, które w Unii Europejskiej mają wyraźny wzrost gospodarczy i mogą się rozwijać, to kraje, które euro nie przyjęły.
Polska szczęśliwie należy do tych krajów, a najbardziej znanym jest Wielka Brytania. Jednak nie ona jest najbardziej dynamiczna. Nasz sąsiad przez Bałtyk, Szwecja na przykład, odrzuciła przyjęcie wspólnej waluty w referendum narodowym i Szwedzi okazali się bardzo mądrzy. Dziś Szwedzi są w czołówce rozwoju w Unii Europejskiej. Gdyby mieli wspólną walutę, nie mieliby na to szans.
Co my, Polacy, powinniśmy zrobić, żeby jednak tego euro nie przyjąć?
Polacy powinni stanowczo wypowiadać się przeciw wprowadzeniu euro. Jeżeli będzie referendum, to w referendum, jeśli nie, to w wyborach. W najbliższych wyborach, to znaczy eurowyborach do Parlamentu Europejskiego w maju dwa tysiące czternastego roku i w wyborach parlamentarnych.
Mhm.
Oczywiście takie sprawy nie należą do kompetencji samorządów terytorialnych, więc to nie na kampanię samorządową, ale na kampanię do Sejmu i Senatu jak najbardziej. Jest to również sprawa na kampanię prezydencką, także w dwa tysiące piętnastym roku, bo wprawdzie prezydent Rzeczypospolitej nie prowadzi polityki gospodarczej, ale jest reprezentantem całego państwa, czuwa zgodnie z konstytucją, między innymi nad niepodległością, suwerennością, nad bezpieczeństwem, a to, jaką kraj ma walutę i czy ma własną, narodową, czy wspólną, która zależy od innych, czy kraj, państwo prowadzi własną politykę pieniężną, ustala podaż pieniądza, stopy procentowe, kursy wymiany ustala lub wpływa na nie, czy też całej tej władzy, wszystkich tych instrumentów polityki gospodarczej i rozwoju gospodarczego się pozbywa, to jest jak najbardziej także współodpowiedzialność prezydenta.
Wie, wie pan, że do człowieka to najlepiej przez kieszeń, tak? Czym to się może skończyć w mojej prywatnej, pojedynczej kieszeni, jeżeli to euro wejdzie? Bo może w ten sposób trzeba do obywatela wyjść, prawda? Bo ty na tym stracisz, bo ty będziesz miał mniej, bo ty w tym momencie nie będziesz mógł tego, tego czy tego. Jak to wygląda? Jak ten obywatel, jak ja, Kowalski, odczuję u siebie w portfelu wprowadzenie euro w Polsce?
To przede wszystkim będzie działać poprzez pracę, zatrudnienie. I to niezależnie od tego, czy ktoś pracuje w firmie, w przedsiębiorstwie publicznym albo prywatnym, czy je prowadzi, czy jest jego właścicielem, przedsiębiorcą, czy też pracuje na przykład w administracji publicznej, krajowej czy samorządowej. Skutki będą dla wszystkich podobne, ale najdotkliwsze i w pierwszej kolejności odczuwane przez przedsiębiorców, a zaraz potem przez ich pracowników. Wprowadzenie wspólnej waluty będzie oznaczało, że ceny wszystkiego, co przedsiębiorstwa i co pracownicy, co mieszkańcy kraju kupują, zaczną się zbliżać do ogólnoeuropejskiego poziomu, dokładniej mówiąc poziomu całej strefy euro. To nie jest, nie jest cała Unia.
No to już jest, bo w Niemczech praktycznie ceny są takie same jak w Polsce, tylko oni płacą w euro, a my w złotówkach.
Będzie, będzie się to zbliżać jeszcze bardziej, na, nastąpi szybsze wyrównanie. To będzie oznaczało, że aby wyżyć, nie tracąc bardzo dużo ze swojego poziomu życia, to z punktu widzenia indywidualnych osób i nie zamykając swojego przedsiębiorstwa, to z punktu widzenia przedsiębiorców będzie trzeba oczekiwać płac i dochodów takich, jak przeważające w strefie euro, czy w uproszczeniu mówiąc w Europie. A jednocześnie polska gospodarka i pozagospodarcze instytucje zapewniające pracę, takie na przykład jak szkoły czy uczelnie, nie są tak dobrze przygotowane do konkurencji międzynarodowej i nie będą w stanie dorównać wydajnością pracy, na przykład w przypadku przedsiębiorstw, można robić szczególnie łatwe porównania międzynarodowe, przedsiębiorstwom niemieckim, czy francuskim, czy austriackim, czy duńskim. Mówię tu o czołówce strefy euro i o krajach, które jako jedyne w strefie euro mają przynajmniej lekki wzrost jak Niemcy, albo chronią się przed ostrą recesją jak Francja. Nie będzie można swoimi wyrobami, produktami konkurować na rynku, a nawet instytucje publiczne jak szkoły czy uczelnie nie będą w stanie spełnić swoich zadań, spełnić społecznych oczekiwań za takie pieniądze, jakie w budżecie państwa zostaną po jego zubożeniu przez zanik konkurencyjności gospodarki. To są naczynia połączone, Cały, cała ta sieć tych naczyń jest dosyć zawiła, ale można łatwo zobaczyć, jak to naprawdę działa, patrząc na przykłady. Patrząc na Hiszpanię, na Portugalię, na Grecję i na dużo, dużo bogatsze od tych trzech krajów, a tym bardziej od Polski, Włochy. To jest ten końcowy rezultat, Gdy gospodarka traci konkurencyjność i cały kraj traci konkurencyjność i wszyscy tracą, od pracowników biznesu po pracowników na przykład urzędów.
Panie doktorze, na koniec, jednym słowem, Unia tak, euro nie.
Unia tak, euro nie, euro powinno być w ogóle zniesione. Państwa Unii powinny powrócić do swoich walut narodowych, które mają liczne zalety, w tym pozwalają wydobywać się z kryzysów i oddalać zagrożenia jeszcze zanim jakikolwiek kryzys wybuchnie. A Unia powinna przejść inne, głębokie reformy, w których Polska może mieć sojuszników. I jednym z takich sojuszników jest obecny rząd Wielkiej Brytanii, który zaproponował dialog, zaproponował budowanie sojuszu na rzecz wielkich reform w Unii. Warto spróbować tej szansy.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.